Uff. Witam Was, moi kochani, mili. Żeby nie było, że tylko pięchy i giry, to dzisiaj było bieganie. Żeby nie, żebyście nie powiedzieli sobie, że zima wam dał tam jakiś program treningowy wyciągnięty z dupy i każe wam trenować, a sam ma to w dupie. Nie, ja też ćwiczę, ja też trenuję. Dzisiaj ciągły bieg, ósemeczka, średnie tempo cztery trzydzieści na kilometr. Widzicie, jak się palę, także spoko. Eee, co chciałbym? Chciałbym, chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Tam Damian, Damian testuje kamizelki te antynożowe i po obejrzeniu tych filmów e, nasuwa mi się taka, znaczy ja wiedziałem wcześniej, że to jest w sumie to samo co z bronią, to samo co z każdym innym narzędziem i taką kamizelkę, no, ja też traktuję jako narzędzie, narzędzie, którego trzeba, trzeba umieć nauczyć się obsługiwać, że to nie wszystko, że mamy tą kamizelkę i już poczujemy się, poczujemy się dobrze, poczujemy się nieśmiertelni, że nic nas nie zaskoczy, nikt nas, nie wiem, nie potnie nożem, nikt nas nie, nam nie zrobi kuku. Jest to gówno prawda, tak samo jak z bronią, to co robimy w naszym programie Dobry, Zły, Brzydki, trzeba wszystko przećwiczyć, maksymalnie wszystko przećwiczyć, co może się zesrać w takiej, w takiej sytuacji. Wiedzieć o tym, tak jak i Damian, Damian mówi, że założysz tą kamizelkę, to będzie widać, że ty ją masz założoną. Jak ktoś będzie wiedział, jak uderzyć, on będzie, jak ktoś będzie widział, będzie wiedział, będzie zawodowcem, jeśli chodzi o nóż, on będzie wiedział, gdzie uderzyć. On nie będzie was, jak to się mówi, dźgał nożem w kamizelkę i się męczył, tylko dostaniecie, wiadomo, po czym, po tych wszystkich rzeczach, które nie są osłonięte. Także trzeba być świadomym tego. Świadomym tego, co mamy na sobie, świadomym tego, jak to używać i co z tym robić. Bo inaczej, inaczej będziecie w dupie. To tak jak z bronią, tak jak powiedziałem wcześniej. I broń, mając broń, tak, macie, macie broń, możecie jej użyć, ale to nie wszystko. Trzeba wiedzieć jeszcze, jak ją użyć. Także tylko tyle. Krótka taka moja dygresja, takie podsumowanie tych e, filmików Damiana. Oczywiście zapraszam do wysłuchania tych filmików, e, bo do wysłuchania i obejrzenia tych filmików, bo naprawdę warto. E, <clears throat> następna sprawa. Pamiętajcie, że cały czas jedziemy z programem Dobry, Zły, Brzydki, rozpoznanie celu. Zaczynamy teraz luty, następne treningi. Etap pierwszy, etap zero, etap pierwszy, etap drugi. Są jeszcze tam jakieś wolne miejsca, także serdecznie zapraszamy, jeśli, jeśli chcecie się ze mną spotkać i ze Stachem podczas takowych treningów, bo ze mną się spotykacie w Warszawie na F S O, a ze Stachem spotykacie się w Świdnicy na strzelnicy. O, jak się fajnie zrymowało. Także serdecznie zapraszam, są jeszcze wolne miejsca, odwiedzia-, odwiedzajcie naszą stronę, wpisujcie się, klika-, znaczy klikajcie link, wpisujcie, wybieraj, wybierajcie sobie odpowiedni poziom i zapraszamy Was. I też pamiętajcie, że dwudziestego ósmego, nie pamiętam dat, ale, ale to będzie, tak, dwudziesty ósmy na dwudziesty dziewiąty styczeń, marzec, dwudziesty ósmy na dwudziesty dziewiąty marzec mamy warsztaty z samoobrony e, dwudniowe. Dwa dni takiej napindalanki, jak to my mówimy. Jednego dnia robimy force on force, e, sytuacje e, niebezpieczne e, i rozgrywamy je za pomocą e, naszych pistolecików pudrowych. Oczywiście też część treningu, samą końcówkę treningu poprowadzimy tegoż dnia na broni palnej, żeby przypomnieć te podstawowe dryle, które my się uczymy na programie, na programach Dobry, Zły, Brzydki zero, jeden, dwa, trzy. A na drugi dzień, czyli dwudziestego dziewiątego, dwudziesty ósmy jest Force on Force, dwudziestego dziewiątego robimy wszystko na broni palnej, czyli tłuczemy scenariusze na maksa. Mamy ochraniacze, szczęki <laughs> i będzie tak, jak powinno być. Z, z ogniem i wstawiamy maksymalnie sobie, jak to się mówi, w dupsko. Tak, żeby kartofle się zagrzały i żeby było tak, jak powinno być. Także serdecznie Was na te warsztaty zapraszamy, które już niedługo. Tam już jest link gotowy, także też możecie klikać i zapisywać się. I następne <clears throat> warsztaciki próbujemy takie zrobić od razu samochód, bo już kiedyś robiliśmy i to nam wyszło, bez gry wstępnej, tylko jedziemy od razu też pod koniec kwietnia, tam nie pamiętam, dwudziesty szósty czy dwudziesty siódmy, ale to wszystko za chwilę będzie link, Stachu będzie robił link, także ten link za chwilę będzie. Zapraszamy na te warsztaty i też na tych warsztatach, słuchajcie, jeden dzień tłuczemy force on force. Każdy obowiązkowo musi przejść zasadzkę w samochodzie, żeby zobaczyć, jak to jest, czy mu się uda wyjąć ten pistolecik i strzelić, strzelić do gościa, który do niego strzela. A może mu się uda, a może mu się nie uda. Także każdy będzie musiał przejść zasadzkę, każdy będzie musiał dostać w dupę, a później będziemy warsztatowo uczyli się, jak robić, jak rozgrywać te sytuacje niebezpieczne w samochodzie. W dystansach krótkich, w dystansach dalekich. Na dystansach krótkich oczywiście będzie nas pomagał Damian Laszuk i będzie pokazywał te wszystkie magiczne, magiczne, jeśli chodzi o triki z samoobrony, po to, aby zmaksymalizować nasze szanse na wyjście z, z jakiegoś niebezpieczeństwa, które może nas spotkać w samochodzie i no, praktycznie w bezpośrednim kontakcie przy samochodzie, tak?
No a my jako Storms zajmiemy się dalekim dystansem, bo to nam najlepiej wychodzi. My lubimy napindalać i patrzeć, jak, jak arbuzy pękają. Także e, jeszcze raz zapraszam na nasze treningi. Już mamy, o właśnie, mamy następne daty na, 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 na marzec, kwiecień. Na strzelnicy już są gotowe na strzelnicę F S O, także klik, patrzcie, klikajcie link, wpisujcie się oraz za chwilę będą nowe, nowe daty na marzec, kwiecień na strzelnicy Świdnica. Także jeśli chcecie, żebyśmy do Was przyjechali, dzwońcie do Zimy, dzwońcie do Stacha, będziemy się umawiać i będziemy ustalać, ustalać jakiś fajny termin, żeby, jak to mówi, jak to mówimy, wilk syty i owca rozszarpana. Także słuchajcie, trenujemy, ćwiczymy, spotykamy się na warsztatach i robimy wielką rozpierduchę. I zobaczymy, kto przetrwa. A przetrwa ten, kto będzie miał więcej szczęścia. Trzymajcie się, na razie, heja, bum!